Mammon, ty zostaniesz sam na wieki wieków. Amen, jak tak się będziesz zachowywać. Chłopie, otwórz kurwa oczy, bo umrzesz samotnie w tej melinie.
Remix tu jest niezły. Pokażę wam. Tu są te shoty, tu widzę, że jest nowy, a tu jest remix. Na speedrunie był ostatnio. Piko, bardzo dziękuję.
It's greasy time.
No tak właśnie wyglądają te live'y na Kiku. Albo jakieś inne piosenki. Odpalimy. Co tam, czego się słucha na speedrunach. No patrzcie to, dziewiąta minuta tam forteca. Z tego jak bastion będzie za pięć warstw netherracku, kur... Przez kilometr. I tak, to jest właśnie takie granie zasrane.
Zaraz na nią ci napluję, może wtedy zaparkuję. Czuję, że dzisiaj nie umiem spójrz na jaja, cały poziom nara małej powiem nara.
Gastly, kur...
Jak ja dara.
A to w ogóle dziwne piosenki były, pamiętam, kurwa, tego rana.
Ten ziemię miał to nie da.
To był taki w ogóle ciąg piosenek, kurwa, dziwnych, jakiś radio chleb się odpalił. Dobra, lecimy.
Specjalne podziękowania.
O, jakiś tego, coś tam z sercem łosia jakiś jest. Mammon Diament polskiego speedrunningu, coaching Cinkrofa, Tubson równa się Voldemort.
Specjalne podziękowania dla tajemniczego dobroczyńcy, który wrzucił parę monet do mojego leśnego słoika.
O!
Dzięki tobie filmy mają teraz jakość lepszą niż życiowe wybory Kamisia z Płocka. A to już coś. Kamiś, zgaś to światło i przestań ładować telefon, bo zaraz odetną prąd. Jeśli i ty chcesz, żeby łoś nie nagrywał przy świeczce, wrzuć coś do słoika, zanim Tauron zabierze mi monitor.
Mm.
Dziękuję również wszystkim za komentarze i uznanie. Totalne z was gity, a teraz zapraszam na dziadkowy seans.
No to idźcie se go kurwa, zapraszajcie, jeszcze mu p***cie na razie. Dobra, ja idę zro- a ja idę zrobić ranik.
Oho.
On nie ja jestem sucha.
Czemu masz suchego karalucha?
Jestem sucha.
Mammon mnie chyba wykluczył z jakiegoś tam speedruna.
Jak bucha paryska.
Wejdź go do pyska, bo mi...
O, Mammon do mnie dzwoni, zyby. Witam, informatyka z Płocka. Halo, potrzebuję pomocy od informatyka z Płocka, poważnie, to jest poważne, halo. Halo?
Powtarzam.
Halo. Proszę, proszę, kurwa, proszę. Halo, informatyku. Informatician.
Ja mówię, kurwa, czemu ja ci nie słyszę, ja cię wczoraj wyciszyłem.
Halo.
<laughs>
<laughs>
I mówię, kurwa, słuchawki mi nie działają, czy co?
Siema Kamilek, powiesz mi, jak to zainstalować, bo zobacz, to nie działa, nie pokażę ci, bo ty ogarniasz, nie?
Lawek?
No my zaraz
On pół godziny instaluje tego Minecrafta.
z Kamilkiem robimy.
Mhm. O.
Ej, Kamilek jesteś?
No to kurwa, człowieku, niech oni ci to ogarną, a nie mnie będziesz słuchał.
Ale nie, Kamilek, że
Przecież oni mnie uczyli sami.
O, pogadać chciał.
ty o której możesz speedrunować, tak że wiesz, jazda
<laughs> Spokojnie.
Już.
kurwa w chuj. Już?
Ja już zaraz.
Albo powiesz...
To muzyczkę wyłącz sobie, gościu.
A.
Ciebie zaraz wyłączę, gościu.
No dobra, no ustawienia to wszystkie musisz ten Sycroft po, porobić wszystko, nie? Jeszcze całe seed ustawić.
Za długo, za długo już się Syncrof odzywasz? Zmutować cię znowu?
<laughs> Zamknij mordę.
Aha.
Kur... Ja nie wiem, jak on ma takie dobre seedy, ten dziadek, serio. Mi się wydaje, że na tych seedach, co ma Mammon, to kur... rekord świata wypadł. <laughs> Jakby to zagrał ten typ, co posiada ten aktualny.
Zaś te groźby.
Nie strasz mi kurwa.
A wy będziecie mieć jakiś challenge z Mammonem, czy jak to?
No. I co teraz?
On, on poddymia, to jest idiota.
Nie, ale serio, będziecie mieć challenge, czy...
A może se zrobimy, może se zrobimy coś, czemu nie w sumie?
No, będziemy.
O kur... No wiesz, Mammon jest poziom wyżej, nie?
Challenge?
Jednak. <laughs>
No wiem.
O, zasłoniłem przypadkiem.
Ale spoko.
Dobra, Kuba, Kuba.
Jeszcze raz.
Halo, słyszysz mnie, Kuba?
Halo.
Halo?
No, Kuba, zobacz, zobacz na to, patrz, spójrz do, do mnie na ten. Udostępniłem ci ekran.
Znaczy, czekaj, tylko...
Tak będzie najprościej, bo on inaczej nie zrozumie.
No może poczekaj, bo stary musi mi wytłumaczyć, tylko poczekaj sekundkę, dobra?
Nie, Cebulusz, jak się będziemy grać dalej.
Bo tylko muszę tutaj urządzenia ogarnąć, tutaj bo...
Bo jak on tak będzie budował, to, to ja płaczę ze śmiechu.
No ta, ale się musi nauczyć, nie?
No dobra.
Ja wiem, no ale no nie w taki sposób.
No.
<laughs> Patrz, jak tu dałeś
No, po pokaż mi, tatusiu, pokaż.
Jak już się podnieca, kurwa, dziadek, że on tam portal jakiś umie zrobić, Jezu. Nie, naprawdę, dajcie mi tego seeda normalnego, ja go sprowadzę na ziemię. No w dwadzieścia minut go pobiję. Nie, że tam jedną minutę, o dwadzieścia. Jeden dobry seed, jeden.
powiedzmy lawę, masz już to zrobiony ten dół, no nie? No to jak, jak, jak masz to, powiedzmy, to jest dół od portalu, no nie, to budujesz to w taki sposób, patrz.
Jeszcze...
A nie wchodzisz na to. Tak, po prostu budujesz. Kumasz?
Mm.
Nie kuma, ale dobra, wróć tam.
Że budujesz te... Patrz, coś takiego robisz. Pyk, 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 pyk.
No.
No, rozumiem.
Tak.
To, to, no, a, okej, dobra, kumam, okej, dobra, rozumiem już, no.
No, w taki sposób, a nie, że wchodzisz na to i pod siebie. O to mi chodziło.
To jest bez różnicy.
No, no, no. No, no, no.
A ty, Mammon, pobiłeś ten rekord, co zrobiliśmy wspólnie?
No, już dwa razy. Już wczoraj teraz mam czterdzieści jeden, a już mogłem mieć wczoraj trzydzieści pięć, tylko smok mi nie chciał sperczować.
Jaki masz teraz?
Nie miałem jedzenia, żeby się uleczyć już potem. Ale i tak dziękuję, wiesz, no te
Nieźle.
Spokojnie.
podstawy mi wszystkie wytłumaczyłeś, no nie?
No luz, luz.
Lala
czterdzieści jeden rekord.
tak jakby doszlifował diament, no nie? No mówię, no już dzisiaj jestem w stanie powyżej trzydziestu pięciu minut zejść, bo już mi tak sprawnie to wychodzi.
No tak.
Te bastiony były największym problemem u mnie, no nie? Scena.
Szlifował diament.
No już chwilka.
No dobra, i co ja mam teraz jakby tak potrenować se?
Mm. Bastiony?
Serio, mu nie jest za gorąco w tych bluzach?
Może dam ci kur... jakiegoś takiego najprostszego seeda na świecie i spróbujesz go przejść.
Dobra, dobra.
Dobra.
A to jest, będzie cheatowanie, jak mi dasz najprostszego?
Ech.
No w sensie to się nie będzie liczyło, nie?
To ja chcę, żeby się liczyło od razu.
No to jak chcesz, no to wbijaj i spróbujemy jakiegoś znaleźć.
No ty, jak ty byś mu dał seeda, żeby on go przeszedł, to on go by przeszedł za tydzień dopiero.
No ej! Kamil, k***a, co ty taki jesteś?
Nie, to nie o to chodzi, że taki jestem, po prostu wiem, jak to wygląda na ekranie.
Dobra, a jak, a jak na przykład znaleźć wioskę?
No, miałeś na dole, by, były domki narysowane, no kur... głupio pytasz, no. Domki będą w tle, będziesz widział.
Mm.
Sorry, ja w bloku
<laughs> Jak się poczuł, kur... No to wiecie, dlaczego się tak poczuł, bo już tam trzeci dzień dalej nie było rekordu pobitego. To dlatego, ale spokojnie, zaraz go zwrócimy na ziemię i to bardzo mocno, brutalnie.
mieszkam.
Już nie będzie taki kur... do przodu. Oby dzisiaj już.
Czujesz presję? Może jakiś zakładzik z cinkrofem?
Jaką presję, stary, on nie umie kur... portalu zbudować, o jakiej ty presji mówisz?
No i kilo.
Moje złotko. <gasps> Brać to?
Nie.
Mammon brał.
Serio?
No biorę, bo czasami jednego mi brakuje, sobie przepalam.
Tak. <laughs> Mammon normalnie piec stawiał na speedrunie.
<laughs>
No się śmiejesz, czasami tak trzeba. No.
Pies, kurwa.
To poczekaj, jak się będę śmiał, jak świnie zaraz spotkasz, jak cię w... kurwa. Będę się tak śmiał, że ja od razu ksywę ci nową przybiję. Domyśl się jaką.
<laughs> Spokojnie, spokojnie. Te strzałki są niepre...
Czy na środku jest? Co?
Te strzałki są nieprecyzyjne na, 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 na kurwa, na głos jakby, wiesz, na dźwięk. Prawo.
A ja na dźwięki nie wchodzę, kurwa, wariacie.
Tylko że mam ci, chcę próbu- próbuję ci powiedzieć, jak to ten.
Jemu się nie da wytłumaczyć. Niech ten porobi swoje, dopiero jak już będzie zmęczony, to dopiero mu powiemy.
<laughs> Boże, Kamil, jesteś taką sigmą.
No nie, ale no po prostu piętnaście razy mówię do ciebie, ty tak masz wyjeb. No to poczekam, aż ci się znudzi pierdolenie i będziesz naprawdę.
Ja sobie bliżej dam ten wiatrak, kurwa, bo to serio.
To jest inkrofinium, tego nie pomalujesz.
Oj, mamon, sobie też czasem ciężko przemówić do rozsądku akurat.
No, no mam też tak czasem.
<laughs>
To fakt.
Czy powiększyli czat na Twitchu, czy coś mam zjebać? Właśnie chyba powiększyli, też na to zwróciłem uwagę.
Ale Lala krzyczał głośniej ode mnie i mi przemówił, widzisz.
A propos Lala, kurwa, jak coś to nie jest fake. Poważnie. Patrzcie, jaką kurwa płytę dodają do Minecrafta w nowej wersji, kurwa, jeden dwadzieścia jeden siedem. I to normalnie w grze, kurwa, będzie, nie wierzę. <laughs> Kurwa, nie wiem, dziwne. Jasperowi to na donate ustawię.
No.
Chujowa ta wioska.
No.
Bagistych to się w ogóle nie gra, bo tam nie ma nigdy kowala. I jeszcze czegoś nie ma, mówił Lala, nie pamiętam, ale czegoś jeszcze nie ma.
Ale wiesz co jest? To są dobre seedy pod ciebie.
Nie, bo tam kiedyś były dobre seedy bagniste, bo mogłeś wyliczyć, w którym miejscu masz diamenty.
No, myślałem, że chodzi o gówienko, wiesz, dla ciebie.
Ale to ty wpier... przecież.
<laughs>
Ty, Kuba, co myślisz, jakbym przyjechał do ciebie na gotowanie któregoś razu sobie? Byśmy coś ugotowali sobie razem
Akurat, kurwa, nagle tak o. <laughs> Następne zdanie, czy może byśmy gotowali coś?
w kuchni?
No, fajnie byłoby. Ej, ty byłeś u mnie na chacie, nie?
No oczywiście, byliśmy.
Bez kitu.
Ogólnie tego jest bardzo łatwo znaleźć, jest zawsze przy środku wioski.
No to znajdź mi go, Mądraliński, jak tu jest dzwonek i go kurwa nie
O!
No ja już go widziałem, już go widziałem dwa razy.
ma.
Gdzie?
A, no, srałeś.
No stoi na dole pod skałami, debil. A wprost i po prawej za domkiem stoi. Za domkiem, po prawej, po prawej, po prawej, po prawej.
Kurwa, nie musisz go wyzywać, mamon.
Ty wiesz, co to jest prawa?
Boże, jak wyzywa.
O ty,
Jak wyzywa, serio, ale to widać właśnie. Patrzcie, ledwo co tam zajarzył, kurwa. W czterdziestej minucie przeszedł tego Minecrafta i jak już ciśnie, kurwa, że on wie lepiej. Boże, on jest okropny, no. Masakra. I tak ze wszystkim jest, kurwa. Bumen ze stówę? No i niby będzie na długo takie włoski, zobaczymy. <laughs> Może już do końca.
faktycznie.
Chłop się uczy, ten go debil wyzywa.
Ty, żebyś ty słyszał jego, jak ja w Lola grałem, jak mnie uczył.
Co skok możesz bić, jak masz mieczyk?
O, to nie wiedziałem tego.
Nie, on chyba nie jest socjopatą.
To lepiej, to dlaczego nie?
No to gratuluję, że nie wiedziałeś, jak ja to nawet wiedziałem.
Tak, ty to wiedziałeś, kurwa.
Mamonas.
Chyba nie jest socjopatą. Socjopatyzm to w ogóle tam dużo ma tych. Socjopaci są wrogo nastawieni do otaczającego ich świata, cechuje ich tendencja do nagłej zmiany zachowania. Są niecierpliwi i mają trudności z przyjmowaniem krytyki. No dobra, może być raz ze strony innych. Socjopaci bardzo szybko wybuchają, a w sytuacjach konfliktowych mogą uciec się nawet do przemocy fizycznej. Kurwa, no to dobra, może jednak.
Mamonus kuta.
<laughs> Ale żeś zrymował.
Kurwa. Jak na jego poziom intelektualny, to i tak dobrze mu wyszło.
Naokoło czy kopać?
Leć.
Ko kopać, nie?
Ta.
Ty, ty Kuba, powiedz mi, po co pytasz, a potem ci gość mówi, co zrobić, a ty i tak zaczynasz swoje.
Uważaj.
Bo już czułem, bo już czułem.
No to wyczułeś.
No to on tak robi przecież. Ty, on jest jakiś chory. On zarzuca teraz mu, jak on tak robi, gdy on miał coaching. Jakby wiecie, o co chodzi, że on się teraz tak jakby wyżywa, że on to przeżył, to teraz on musi wypruć z siebie te kurwa emocje i teraz wpi***ć to na Cinkrofa. Boże, on jest jakiś serio powalony.
Leć.
Ko kopać, nie?
Ta.
Ty, ty Kuba, powiedz mi, po co pytasz, a potem ci gość mówi, co zrobić, a ty i tak zaczynasz swoje.
Uważaj.
Bo już czułem, bo już czułem.
No to wyczułeś lawę i teraz się nie przekopiesz, tu zaraz zginiesz od lawy, bo tutaj wody sobie nie wylejesz.
Będą z niego ludzie, kur...
Tak.
Ostatnia nadzieja polskich speedrunów, Mammon, mówię ci.
Mm.
<laughs> Dożyłem czasów, jak Mammon nie się coachuje Cinkrofa, no ale Mammon ogarnia te speedruny. To się...
Te podstawy na pewno już jakoś ogarnę.
Mi się wydaje, że mam, mi się wydaje, że Mammon ma podobnie jak ja, że my jesteśmy lepszymi obserwatorami niż graczami, że jak ty obserwujesz, to, to lepiej, a tak jak grasz, to zapominasz.
Tak. Tak. Manualnie jest problem. Tak. Dokładnie, wiesz, mogę mieć wiedzę, ale nie potrafię użyć jej na przykład tak jakby praktycznie, no nie?
Mammon, widziałeś te zdjęcia Arielki, co ostatnio wyszły?
A tak to bywa przy
To ja nie wiem, kto to Arielka.
Lepiej.
Ja sobie oglądam zdjęcia moich koleżaneczek, mordeczko, a nie jakiś Arielek.
Bo każdy ciągle znowu.
Ja, ja myślałem, ja będę ten, bo któregoś razu mi ktoś polecił, ja będę te twoje pięć minut oglądał.
No to masz do nadrobienia trochę.
No wiem, no tylko fajnie.
dwanaście
Twoje pięć minut. A co to jest? Twoje pięć minut, że on to będzie oglądał. Twoje pięć minut. A, takie coś u Freeza. Ja pierdzielę. No ciekawe, kurwa.
Największy problem jest to, że na tym Twitchu
godzin.
Go.
polskim wszyscy to samo i wchodzisz na, do trzech streamerów, z którymi masz powiedzmy jako tako wspólnych widzów, wiesz, że oni to oglądali i kur...
To jeden dzień. O, portal mam.
odpalasz twoje pięć minut i ziomek mówi tak, no było u kurwa kogoś tam i już chuj.
Powiedział, no i chuj, ja nie widziałem, spierdam. I co?
<laughs> No ta, no ale to chujowo, no.
Po prostu miał za farta, ale ten gość, który właśnie...
On zajebisty wiosny.
Ten gość, którego Enderman zajęł, to on jest w ogóle teraz najlepszy na świecie chyba, na R N G.
Tak, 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 tak. No i największy grind, on tam poniżej dziewięciu to tam tyle ranów już skończy.
No z czterdzieści ranów poniżej dziewięciu, to jest p***ne.
Też taki będę dobry, zobaczycie.
A ty ile miałeś rano poniżej
<laughs> Tak, kurwa, jak dziadek przejdzie w dziewięć minut Minecrafta, to ja serio robię ten tatuaż pierdolony na czole. I z kutasem, i z jego nickiem, kurwa. Oba. Jak w dziewięć minut zrobi.
dziewięciu?
Ja nie mam żadnego.
Oni mają po, po dziesięć minut, ale mają dziesięć minut.
Robić.
No Kuba, ale się śmiejesz, ale chłopaki mają dziesięć minut.
<laughs>
W Polsce to ma z pięć osób poniżej dziewięciu.
No ale to co,
O, ciekawe w Polsce. Kto jest najlepszy w Polsce?
co, jaka jest jakby różnica, w sensie, w sensie, co dzieli was od tych gości?
Lak. Przede wszystkim lak.
Nieprawda, po prostu jesteśmy
Nie,
Nieprawda? Czyli to, że trafił looting trzy, że miał portal, to nie jest lak. Okej, więcej nic nie mówię.
<laughs> ale bo...
Kurwa, mamon, ale nie chodzi o szczęście do seeda.
Nie mówię już nic więcej. Dobra, dobra, nieważne.
Ja wygram tego seeda, ja nie zrobię sześć pięćdziesiąt, ja nie wiem nawet czy poniżej dziesięciu bym zrobił na tym seedzie.
No właśnie, w tym rzecz.
O to chodzi, no skill, tylko i wyłącznie skill. Przy dobrym seedzie już tylko później skill wychodzi, dlatego te rankedy tak fajnie się ogląda.
Znaczy, no,
No, ale bo wiesz, mamon, przecież ty byś na przykład na tym seedzie, co on nawet piętnastu minut nie zrobił. To jest ta różnica, nie?
Mhm.
Więc jak lak, no oczywiście, że trafił
No on nie wierzy w to, kurwa. Niech zagra tego Sida. Tego samego, co ten typ Lowkej. Kurwa.
zajebistego seeda, ale ty na tym seedzie byś nie zrobił rekordu.
Ja, my mówili, ale my mówiliśmy o waszym poziomie, nie o moim.
No ale ja też bym nie zrobił na nim rekordu świata.
O chuj jesteś.
No jestem.
<laughs>
nie jest tak, że... Że kurwa...
No.
Że w pewnym momencie po prostu się tego nie chce, że to musisz dosłownie być jakimś młodziakiem.
Nie, bo ci się chce, też tak myślałem, a mi się chce.
No nie wiem, to jest...
Chodzi o to, że jak zapi- jakby, nie wiem, im na przykład płacą za to, że oni mają, robią takie rekordy, czy nie?
No, znaczy płacić za rekordy nie, ale jak jesteś mega dobry, no to sobie wygrywasz co sezon na rankedach turniej i tam wygrywasz za dwa koła dolarów, no to bez jakiejś tragedii, nie?
No z widzów.
Poza tym z coachingu masz jeszcze siano, bo jak komuś zależy, to też będzie chciał.
Ej, w sumie bez kitu, jak oni, jak oni ten coaching robią, to to jest chuj, nie?
Wiesz, kanały, YouTube, wszystko.
To z tego jest w chuj, czy nie? W coachingu.
Nie, coachingu mało jest w speedrunach.
Coś ty.
Tak naprawdę ludzie się od siebie uczą, siedzą razem na Discordzie i...
Wątpię, w ogóle mało kto robi coachingi.
Nie, nie ma czegoś takiego.
Na pewno coś znajdą sobie.
No nie ma.
W Stanach na pewno znajdzie się taki...
Ale, ale ci ludzie, ale
Tak w C S A masz kurwa szejków, co ci parę dziesiąt tysięcy dolarów są w stanie zapłacić za coaching, taki kurwa oni na bank też mają.
No nie wiem.
serio są w stanie zapłacić tyle?
No kurwa, przecież człowieku.
Po co mu ta beczka? Nie wiem. Nie wiem.
Szejkowie są bogaci, przecież oni to kurwa by chcieli jak najszybciej, nie chcieliby czasu tracić.
Ale tak, ale LOL czy coś pewnie tak, ale w Minecrafcie nie ma za bardzo coachingu.
W speedrunach nie ma takiego.
To sobie wpisujesz Bastion, tutorial i masz.
No teoretycznie tutaj jest troszkę inaczej, no nie?
Ej, Kamilek, dawaj, jak ja się poduczę, to zrobimy jakiś zakład taki we dwójkę.
Wiesz,
No spoko.
Jakiś taki easy.
O tysiąc złotych. <laughs>
Nie, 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 właśnie nie kasę, jakiś taki challenge taki, tylko nie, nie, nie wiem jaki.
O tysiąc złotych do kasyna.
Kurwa.
Nie, to, to nie, coś, coś, tatuaż?
Pierdol chcesz? O.
Nie, tatuaż już to było, takie passé.
Coś wymyślimy, Kuba, coś wymyślimy.
Tatuaż. Z nikiem Tubsona.
O, już mam.
Coś takiego...
Wymyślimy coś, Kuba, spokojnie, zrobimy.
O i tu, i Tubsona zaprosić.
nie ma się, widzowie, widzowie wpadną na jakiś fajny.
Ty, weź, wypierdalaj z tym tekstem, ty.
<laughs> I Tubsona zaprosić, wypierdalaj z tym tekstem. <laughs>
Co?
Nie no, kurwa, czemu nie?
A to powiedziałeś jeszcze raz?
Żeby Tubsona zaprosić.
No to idźcie
O.
Nie, nie, nie.
sobie go, kurwa, zapraszajcie, jeszcze mu pałę zróbcie na razie.
O. <laughs> Od razu kurwa ucieka. On nie chce tego słyszeć. Dajcie mu spokój. Ludzie. <laughs>
Dobra, ja idę zro- a ja idę zrobić ranik.
Ty serio się zmutował, kurwa. Od razu się rozłączył wszystko, ty o co mu chodzi, kurwa?
Dobra, ja idę zro... a ja idę zrobić ranik.
Pierdziele, co jest?
O, a i już koniec, okej.
Ja nawet nie wiem, o co chodzi. Jakaś drama jest z nim?
No chyba, bo... Znaczy ja nie wiem w sumie. Ja jedyne co widziałem, to że Tubson pobił czas Mamona.
Wrażliwy temat chyba trafiłeś.
Tubson pobił czas Mamona i w sumie... W sumie to tyle.
No nie.
Chuja. Ale...
No wrażliwy temat chyba jakiś tam, nie wiem.
No to chłopaki, kurwa, chuj, no już się skończyło.
Chyba tak.
Dojebałeś, Kraczor, jak
No i koniec, kurwa, <laughs> challenge'u.
zwykle, kurwa.
<laughs>
Zaś afera. A taka była fajna rodzinna atmosfera.
Co Krawcier powie? No, wspiera frajera. Tyle w temacie.
Ja nawet nie wiem, co to
Nie, nie pobiłem, nie pobiłem, to jest mowa o tym starszym. Ja miałem czterdziestą czwartą minutę, mamą czterdziestą pierwszą. Trzeba dalej grać. Dalej utrzymał rekord. Dziad.
za człowiek, ale nie chcę wiedzieć.
To nie jest taki, to, to nie wiem, w sensie ja go nie znam.
Nie wkurwiajcie Kamilka.
Ja widziałem tylko na szklanie, że ten coś tam gadał do Mamona.
A czemu Kamilek to zresetował? A on wyszedł już.
To ja.
A nie wiem.
Może Bastionu nie było.
Raczej humorku, wiesz? Ale czemu Mammon się obraził aż tak mocno?
Nie wiem, na-, napisałem, że przepraszam na P W, ale nie wiem, czy zadziała.
<laughs> Napisał do niego na P W, kurwa, przepraszam. <laughs> Chłop powiedział tak o, gadają, gadają na Discordzie i kurwa powiedział, no zaprosimy jeszcze Tubsona do challenge'u. I kurwa, on potem pisze przepraszam. <laughs> Za co, kurwa? Że nikt powiedział?
Nie wiem, no chujowo, chciałem sobie obejrzeć go. Znaczy na streamie sobie obejrzę zaraz.
A on ma stream?
Idziemy.
No ma, ma, ma. Nie, naprawdę, chłopaki.
Ja nie wiedziałem, że to taki wrażliwy temat. No nie wiem, ale napisał do mnie wypierdalaj.
A, obraził się, no bo kurwa Krawcior coś powiedział o Tubsonie i tyle. No nie można kurwa wiedzieć. Powiedzieć o, o jakimś streamerze, bo Mammon chyba ma jakąś kosę z nim czy coś, ja
Kurwa.
No najwyraźniej, ja nie wiedziałem, że on ma z nim kosę.
nie wiem.
Nie, o, wiotka
Na, nawet niku nie <laughs> można wspomnieć, kurwa, nic. Totalny zakaz.
się zrenderowała po czasie. Nie gadam ze śmieciami i tyle.
Jezu, jak on łatwo wszystkich daje do jednego wora i takich skreśla. Gadają, gadają wszyscy, ten, jest jakaś tam ekipa, se gadają, ogólnie o Minecrafcie, o speedrunach, jedno słowo i już nie gada ze śmieciami. Już wszyscy są skreśleni, koniec, kurwa, koniec.
Niech do pałę robić. Jak tak do tego podchodzą.
Dlatego używajcie ostrożnie określeń, kto to jest kolega, a kto to jest znajomy. Bo można się bardzo przeliczyć.
<laughs> Nie no kurwa. Czyli jak jesteś kolegą albo przyjacielem Mamona, to jedna jakaś tylko taka rzecz, że nie ma porozumienia, jesteś skreślony. Musisz być kurwa idealny i tańczyć jak Mammon zagra, albo nie, nie jesteś kolegą.
Jaki rekord? czterdzieści jeden minut. Bo można bardzo zmisować z określeniami, no nie? I to zupełnie nieświadomie.
Mammon, ty zostaniesz sam na wieki wieków. Amen, jak tak się będziesz zachowywać. Chłopie, otwórz kurwa oczy, bo umrzesz samotnie w tej jebanej melinie, na tym krześle i nawet nikt o tobie nie będzie pamiętał. Weź się kurwa w garść i wyhoduj serce.
Kamil pozostawił tę wypowiedź bez komentarza.
Siema konfigurację.
Dobre. Dobre, <laughs> dobre.
Ostatnio w kompie robiłem.
O.
Dobre kurwa, serio, dobra wiadomość, mega dobra, mega dobra.
W garści wyhoduj serce.
Kamil pozostawił tę wypowiedź bez komentarza.
Siema konfigurację. Ostatnio w kompie robiłem.
O, a tego frajerku nie wyjebałem na filtr. Dzięki frajerku, już na filtrze jest. Dzięki, nara.
<laughs> Dzięki, frajerku. <laughs>
Tak bardzo, bardzo kocham ją, że w nocy, kiedy wszyscy śpią, ja nie śpię, kombinując, jak być z nią.
Powiem tak, jestem w szoku, że to taki krótki odcinek był. Ja myślałem, że to jeszcze z dwadzieścia minut poleci. Ja pierdzielę. No mam teraz niedosyt, niedosyt mam.